Cześć, cześć i czołem, pytacie skąd się wziąłem. Ja jestem Teddy, a to jest kolejny odcinek serii He, Hobbit, niezwykła przygoda. Obecnie znajdujemy się w Go... Dol Guldur, gdzie Gandalf mierzy się z czarnoksiężnikiem za... z...
Of sorcery.
Kurde, nie pamiętam skąd. Trudno.
Completely abandoned.
Jakoś przebolejemy to, że nie pamiętam skąd.
Spell concealment lies over this place. Which means our enemy has not regained his
Czyli nasz wróg nie odzyskał w pełni sił. Tak, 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 tak.
It's undoubtedly
To bez wątpienia. No ale Gandalf, stary dziadek, da radę. I wchodzimy do tego mrocznego świata, okiełznanego mroczną magią. Czarnoksiężnika za... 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 Angmaru, o. Zróbmy trochę czary mary. Hokus pokus. Buf, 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 buf. I jest już to temus. Spoko, spoko, Orinoco. Dobra, tu magia. I coś tam ten Gandalf e, mruczy pod nosem. Jak widać, tu jest wiele miejsc i tak dalej, i tak dalej, ale po prostu nie mamy postaci. To, to można odblokować w, w, w trybie yy, wolnej rozgrywki. O. Wstawaj, ptaszyno, wstawaj! Ujrzałem orła cień, do góry wzbił się niczym wiatr. Niebo to jego świat. Widziałem orła cień, do góry wzbił się niczym wiatr. Bo niebo to jego świat. Pam, param, param, pam, pam, co jest? Aha, ptaszyny odkrywają nam dodatkowe miejsce budowy.
I magiczne budowanie. Drabiny. Hop, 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 hop. A to jest Raganast. Czarnoksiężnik z Czarnej Puszczy. Nasz dobry, dobry czarnoksiężnik. Nie, to nie trafiłem. Dobra. Pierwszy z trzech uruchomiony. Kolejny totem. Walczę w służbie dobra. Uff, dobra, drugi zapalony. No, skakuj. Dobra. Siła, siła w nim zaklęta. No miałeś trafić w totem. Dobra. No, co to miało być? Ty, Raganast! Stare ale jary, jak to się mówi, nie? Dobra, jest przejście odblokowane. Ruszamy ku nowej, niezwykłej przygodzie. Nie wiem, tam jest coś zatrutego, ale on nie może do tego podejść. I boom! Boom, headshot! Hop, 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 hop. I kręcimy, i kręcimy, i kręcimy. Hop. Czarodziej z toporem. Niecodzienny widok. Normalnie schody jak u mnie w szkole. Też można się zabić.
Na szczęście, że rzadko chodzę nimi. A bo kto nimi chodzi, sprzątaczki i tak dalej, to takie wiecie. Nie dla, o, dla personelu. Dobra, otworzone. Co to? Dobra, nie rozbiję tego. Hopa. Idziemy dalej. A to Azog plugawy! Przez nikogo nielubiany. Epicki pojedynek czarodzieja z orkiem. I dziach. Yeah, cienia się. Dobra, znów kolejny epicki pojedynek. Dwóch tytanów. Jest drugie uderzenie poprawne. Czemu z niego mięso wypada? Co to jest w ogóle za logika? Kill you, I kill you. Szkurde, nie ten guzik. Gandalf. Rachu ciachu i po strachu. Chyba go trafiłem. Nie jestem do końca przekonany. Tak! Laską w pysk. A, co, co, co jest? Jest nasz Legion. Jesteśmy armią Władcy Ciemności! O kim mowa? Chyba o Sarumanie, nie Sarumanie, tylko Sauronie! Gandalfie, wiesz co robić. Run! Run, run, run! Forest run! Dobra. Kurde, nie mogę przeskakiwać. Przyspiesz, Raganast! A tu tego... Dobra, schody. Dobra, jesteśmy... Nie wiem gdzie. Hehehehe.
<laughs> Sztywny dopiero po chwili. Dobra, jesteśmy... Gdzie my jesteśmy? To chyba teraz ten będzie epicki pojedynek z tym, z tym, jak mu tam. Czarnoksiężnikiem. Dobra, nie wiem, co Gandalf czyni. Co jest? Co to? What the fuck? Co to jest? Co, co ja mam robić? Coś K pisało. No, jakąś tarczę włączyłem sobie, dobra. Dobra, pokonałem go. Kurde, co tu się dzieje? Nie ogarniam trochę. O, tarcza! Normalnie jakby się zesrał na nas, taka kula poszła. Kurde, mamy tu coś do zbudowania, czy tak będziemy cały czas się tylko bronić? No nie widzę żadnego placu budowy. Udało się włączyć tarczę. No dobra, cały czas dochodzą te nowe i tak dalej, ale...
Dobra, chyba coś muszę zrobić, to jak dojdę do tego, to wrócę do was. Wow, wow, jestem ponownie, po prostu mieliśmy uniknąć jednej z niebieskich mocy. Dobra, i tu widzę teraz coś do zbudowania, więc... Żwawo, żwawo. Dobra, jest jakiś totem. Jedziesz, dajesz, ładujesz moc. Ale jedziemy z tą energią. Dobra, rozwaliśmy, nie wiem, pierwszą z jego fal, czy co? Lepiej włączę sobie tarczę. I czekamy, co się będzie działo. Dobra, niebieska idzie. Aha, ja muszę tam, gdzie ona leci, tam stanąć i się bronić, okej. Dobra, to czekamy. Dobra, widzę, że powoli się szykuje tam niebieska. Dobra, tylko gdzie ta niebieska pójdzie? Kurde, byłem tak blisko, a zarazem tak daleko. Dobra, idzie niebieska. Kurde, znowu? No nie, no kidding me chyba. O, dobra, jeszcze raz.
Dobra, rozwaliliśmy tego typka. Zaraz uderzyło tutaj na końcu planszy, więc może tu będę czekał teraz. Dobra, idzie znowu niebieska. Dobra. Znowu jak dojdę do rozwiązania, to do was wrócę. I jestem z powrotem. Udało mi się po prostu w odpowiedniej chwili trzeba użyć odpowiedniego klawisza, więc... Drugi atak z mojej strony, czarnoksiężniku, nadchodzi! Jest! Pełna moc. Dobra. To trochę jak Sauron wygląda. No, ty gnido. Hehehehe, frajer, frajer. I teraz mocy przybywaj. Dobra. No, buduj, buduj. Czemu nie budowałeś? No co jest, że nie mogę budować? A, aż tak daleko te klocki poleciały po prostu. I teraz pełna moc! Ognia! Udało się? Dobra, nie ma tarczy, ale co to nam daje? Laska mu pękła. <laughs> Ten odleciał. Ale Gandalf jest ten, jego więźniem teraz, tak? <laughs> Wiedziałem, że to Sauron.
Radagast ucieka. Znaczy leci na swojej czapce. Daliśmy radę. Jak widzicie, trochę jest tego golda. Nowe lokacje na Śródziemiu. Dziękuję serdecznie za uwagę. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i ogólnie wpadajcie do innych moich produkcji. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i powodzenia następnym razem.